Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku karierą FC Barcelony. Na start wam powiem kilka zasad w tej serii, więc zaczynamy z budżetem równym 0, czyli jeśli na przykład sprzedamy Depaya za 50 milionów, to mamy 50 milionów do wydania w okienku. Ale o tym pogadamy, myślę, że już bliżej okienka. No i przechodzimy do pierwszego spotkania. Pierwsze spotkanie. Barcelona Villarreal. No i widzimy wyjściową jedenastkę Barcelony: Ter Stegen, Bellerin, Araujo, Koundé, Alba, De Jong, Busquets, Pedri, no i na ataku Rafinha, Lewandowski oraz Dembele. No wychodzimy tutaj naprawdę silnym składem, no ale zobaczymy, w jakim składzie wyjdzie na nas Villarreal. Na bramce Rulli, w obronie Pedraza, Torres, Albiol i Foyth, w pomocy Morales, Parejo, Lo Celso, Chukwueze, no i na ataku Moreno i Danjuma. Niestety to Villarreal zaczyna od trafiania w tym spotkaniu. No i Danjuma wykłada piłkę do Moreno, no i Moreno zamienia strzał na bramkę i Villarreal prowadzi z Barceloną w 24 minucie 1-0. Na szczęście chwilę później nie kto inny jak Robert Lewandowski wyrównuje to spotkanie. No i po pięknym strzale mamy 1-1. No ale niestety zbyt długo tego prowadzenia nie mieliśmy, bo już w 35 minucie Morales trafia główkę. No i znów Villarreal prowadzi z FC Barceloną, tym razem 2-1. Jeszcze przed końcem pierwszej połowy Pedri daje radę wyrównać to spotkanie do 2-2 po pięknej wymianie z Dembele w polu karnym. No i widzimy piękny strzał po ziemi przy słupku. No i mamy 2-2 w tym spotkaniu. Jeszcze nic nie jest skończone. Ledwo wróciliśmy z przerwy, a tutaj już Rafinha daje nam prowadzenie w tym spotkaniu. No i Barcelona wygrywa 3-2. A jeszcze w tym meczu nie wygraliśmy, więc jest progres, może jednak wygramy to spotkanie. Ale niestety, 56 minucie, Danjuma z Gerardem, wymiana podań, Gerard strzela. Ter Stegen broni, no ale niestety Danjuma jeszcze dał radę dobić tą piłkę do siatki. No jest 3-3 w tym spotkaniu, po raz kolejny mamy remis. Ledwo Barcelona zaczęła od środka, no i już trafiają bramkę. Ousmane Dembele pięknie znajduje De Jonga w polu karnym, no a ten wykańcza tak jak trzeba, no i Barcelona prowadzi 4-3. No i naprawdę niesamowite jest to spotkanie. Jeszcze w 70 minucie Lewandowski pięknie daje piłkę do Rafinhi, ten sam na sam, pięknie wykańcza, no i Rafinha ma dublet w pierwszym meczu La Ligi w tym sezonie. No i takim wynikiem kończy to spotkanie. Barcelona wygrywa 5-3 z Villarrealem.
No i lecimy z drugim spotkaniem w La Lidze. Na bramce Ter Stegen, w obronie Koundé, Araujo, Garcia oraz Balde, w pomocy Gavi, De Jong i Pedri, a na ataku Ansu Fati, Lewandowski oraz Rafinha. Zobaczmy, w jakim składzie wyjdzie na nas tutaj drużyna naszych przeciwników. Na bramce Asenjo, w obronie Escudero, Feddal, Sanchez i Perez, pomocnik defensywny Mesa, w pomocy mamy Kennedy, Muncho, Aguado i Plata, no a na napadzie jest Weissman. Już praktycznie na samym początku tego spotkania Aguado trafia, no i <laughs> Real Valladolid prowadzi z Barceloną już w 90. minucie, niestety. Na szczęście w 28 minucie to Barca rozprowadza akcję, no i Lewandowski pięknie znalazł się sam na sam z bramkarzem, no i strzela gola na 1-1. W 35 minucie znów Barca rozprowadza akcję, wymiana podań między Lewandowskim i Gavim. Dodany do tej wymiany jest Rafinha, który pięknie wystawia Lewandowskiego, no a ten oczywiście bez żadnego problemu pokonuje bramkarza, no i już ma drugą bramkę w tym spotkaniu. Jeszcze w pierwszej połowie Lewandowski zanotuje sobie hat-tricka, Pedri pięknie go wystawia, no a ten po raz kolejny bez żadnego problemu pokonuje bramkarza. Gdyby 3 gole to było za mało, no to jeszcze tutaj Gavi bardzo wysoko odbiera piłkę, no i Lewandowski trafia czwartego <laughs> gola w tym spotkaniu. No niesamowite spotkanie naszego napastnika. No żeby Lewandowski nie czuł się sam, to Pedri tym razem odbiera wysoko piłkę tutaj do Rafinhi, a ten oddaje piłkę De Jongowi, który no także dołożył swoją bramkę w tym spotkaniu. Jeśli 3 gole to były za mało, jeśli 4 to też były za mało, no to jeszcze przed końcem spotkania Lewandowski dokłada piątą bramkę. No i naprawdę niesamowity występ naszego napastnika, coś niesamowitego. 5 goli w drugim meczu La Ligi. No i finalnie Barcelona wygrywa 6-1 z Valladolid. No i mamy następny mecz z Realem Sociedad na bramce Remiro, w obronie Rico, Lenormand, Estendo i Gorosabel, pomocnik defensywny Guevara, środkowi pomocnicy to Zubimendi i Merino, pomocnik ofensywny to oczywiście Silva, no a na ataku jest Sadik i Sorloth. To trzecie spotkanie w La Lidze może być ciężkie, naprawdę dobry rywal. U nas na bramce Ter Stegen, w obronie wychodzi Balde, Christensen, Araujo i Koundé. W pomocy mamy Pedriego, De Jonga i Gaviego, no a na ataku Dembele, Lewandowski oraz Rafinha.
No i na samym początku kto inny jak nie Lewandowski otwiera to spotkanie, no Rafinha, piękne podanie. No i Lewandowski już jedyne co musiał zrobić, to wykończyć. No a dobrze wiemy, że on bardzo dobrze umie to robić i prowadzimy 1-0 już w 9. minucie tego spotkania. Naprawdę długo mieliśmy prowadzenie w tym spotkaniu, no ale niestety w 80. minucie Oyarzabal, który wszedł z ławki, znalazł się w polu karnym, przepraszam, no i wyrównał to spotkanie, więc teraz naprawdę zaczyna się ciężko, zostało 10 minut meczu i jest remis. Naprawdę końcówka meczu nieudana, <laughs> jeśli chodzi o naszą drużynę, bo w doliczonym czasie, już w 93. minucie Oyarzabal na skrzydle wprowadza tą piłkę w pole karne, no i Sadik trafia bramkę na 2-1. No i Real Sociedad wychodzi na prowadzenie w 93. minucie. No i niestety, mimo że prowadziliśmy w tym meczu aż do 80. minuty, to finalnie przegrywamy go 2-1. No i przyszła premiera FIFA 23 i prezentacja składu Barcelony. Na bramce oczywiście najlepszy jest Ter Stegen, 30-latek, cały czas jest w top formie. Jako rezerwowy bramkarz mamy Inaki Peña oraz Arnau Tunas, 23-latek i 21-latek. W obronie oczywiście Koundé, Jordi Alba, Araujo, Christensen są na top poziomie. No ale jeśli chodzi o prawą obronę, to widzimy, że to jest troszkę niższy poziom, bo jest Sergi Roberto oraz Bellerin. No a tak, jeszcze jako dodatkowi piłkarze jest Marcos Alonso i Garcia. Oczywiście Balde, 18-latek. No i jeszcze Riyad, ale no niski poziom, ale też bardzo młody zawodnik, może się jeszcze rozwinie. No i przechodzimy do pomocy. Oczywiście widzimy, że De Jong jest na top poziomie, za nim Pedri, 85 oceny ogólnej, 19 lat, coś niesamowitego. Za nim jest Kessie oraz Sergio Busquets, który no niestety już jest stary. Dalej za nim jest Gavi, 18-latek, także naprawdę dobry zawodnik. Potem mamy jeszcze Pablo Torre, którego także będziemy liczyć w przyszłości. Za nim jest Sanz, Casado oraz Carbonell, no, którzy jednak muszą jeszcze się polepszyć, żeby mieć jakieś szanse w naszej drużynie. No jeśli chodzi o atak, no to widzimy, że Robert Lewandowski tutaj naprawdę dominuje. Za nim jest Depay, 28-latek, na którego niestety zbytnio nie liczymy w tym sezonie. Za nim mamy Dembele oraz Rafinha. Ten sam wiek, ten sam overall. Naprawdę mam dobre skrzydła. Za nim Ferran Torres, 22-latek, 82 oceny ogólnej. No i też może go sprzedamy w zimę. Dobrze wiemy, jak to się dzieje w prawdziwym życiu, że Depay i Ferran Torres są troszkę postawieni w pozycji, na której wolimy, żeby odeszli z tego klubu. Za nim i Ansu Fati, 19 lat, potem Ilias Demir. No młodzi, bardzo dobrzy zawodnicy, którzy muszą się jeszcze rozwinąć, ale mają przyszłość w Barcelonie, myślę. Za nimi AB, który no niestety już ma 23 lata i myślę, że trzeba myśleć, żeby go sprzedać. No i Blanco, myślę, że na razie o wiele, o wiele za słaby overall, ale też jest bardzo młody, więc może kiedyś zagra jeszcze w Barcelonie.
Mamy prezentację składu na następny mecz. No i niestety coś mi się popsuło, że w FIFA nie pokazuje mi tych składów tak, jak powinno w tej La Lidze. No więc na razie będą takie prezentacje, dopóki tego nie naprawię. No i w Barcelonie na bramce mamy Ter Stegena, w obronie Balde, Alonso, Araujo i Koundé, w pomocy De Jong, Pedri i Gavi, na ataku Ferran Torres, Lewandowski oraz Rafinha. Jeśli chodzi o drużynę Almerii, na bramce Pacheco, w obronie Ekeme, Eli, Babic i Mende, w pomocy Egiras jako pomocnik defensywny, na skrzydle mamy Lazaro, w środku pomocy Roberton, Melero oraz Embarba, na ataku Baptistao. Niestety już w 10. minucie wrzucają w pole karne, Roberton pokonuje Ter Stegena, no i przegrywamy 1-0. Na szczęście mamy takiego piłkarza jak Gavi, no i Pedri pięknie mu wysunął piłkę, no a ten trafia do bramki, no i wyrównujemy jeszcze przed 20 minutą 1-1. Ledwo co strzeliśmy gola, no a Almeida już atakuje, no i Babic podanie tutaj do Lazaro, no a ten pokonuje Ter Stegena, no i z powrotem przegrywamy w tym spotkaniu, no nie był remis zbyt długo w tym meczu, zaledwie kilka minut. 34. minuta, no i niestety Almeria, przepraszam, w naszym polu karnym, no a Koundé niefortunnie, no ale fauluje i jest rzut karny. Melero podchodzi do jedenastki, no i bez problemu pokonuje Ter Stegena, no i niestety Almeria już ma dwubramkową przewagę nad nami. Naprawdę ciężkie spotkanie, nie powinno tak wyglądać. Jeśli myślicie, że Almeria, która trafia 3 gole Barcelonie, to już jest za dużo, no to jeszcze w pierwszej połowie stracimy czwartą bramkę po indywidualnej akcji Baptistao. No, przegrywam 4-1 niestety. Jeszcze daliśmy radę się obudzić w tym meczu. No i Rafinha podaje do Lewandowskiego, wymienili się podaniami jeszcze z Gavim. No i Lewandowski w polu karnym strzela na 4-2, no ale to i tak jest cały czas bardzo zły wynik. No i niestety Barcelona przegrywa kolejne spotkanie w La Lidze. Przynajmniej pierwszy mecz Ligi Mistrzów z Bayernem, na bramce Neuer, w obronie Davies, De Ligt, Hernandez, Mazraoui, w pomocy Sané, Kimmich, Goretzka, Coman i Miller, na ataku Mane. Natomiast w składzie Barcelony jest Ter Stegen, na obronie Alba, Araujo, Koundé, Bellerin, w pomocy Busquets, Pedri, De Jong, na ataku Fati, Lewandowski oraz Dembele. Na szczęście to my trafiamy pierwszą bramkę w tym meczu i to w 10. minucie De Jong znalazł się w polu karnym, no i pięknie wykończył obok Manuela Neuera, no i Barcelona prowadzi z Bayernem 1-0.
Naprawdę długo wygrywaliśmy w tym spotkaniu, no ale niestety pod sam koniec meczu w 83 minucie Miller pięknym strzałem spoza pola karnego wyrównuje stan spotkania. No i takim wynikiem kończy to spotkanie Bayern Barcelona 1-1. No i przyszedł mecz z Athletic Bilbao. U nich na bramce Simon, w obronie Bersisz, Martinez, Jeraj oraz Demarco, w pomocy Herrera i Vencedor i Sancet przed nimi, na skrzydłach Muniain i Berenguer, na ataku Williams. Jednak w Barcelonie mamy Ter Stegena, w obronie Alba, Christensen, Garcia oraz Roberto, w pomocy Busquets, Kessie i Gavi, no a na ataku Torres, Lewandowski oraz Rafinha. Zaczynamy naprawdę szybko strzelać bramki w tym spotkaniu, bo już w piątej minucie Rafinha podaje do Lewandowskiego, no a ten jak zwykle trafia do bramki, no i Barcelona prowadzi w tym meczu. Zaledwie 10 minut później znów Rafinha z piłką przy polu karnym podaje do Lewandowskiego, no i ten trafia drugą bramkę w tym spotkaniu. No i w 13 minucie Lewandowski może już się pochwalić dubletem w meczu z Athletic Bilbao. Jeszcze w pierwszej połowie Lewandowski w polu karnym do Rafinhi, a ten znów asystuje, tym razem do Ferrana Torresa, który trafia bramkę i wygrywamy już 3-0. No ale niestety, jak często w tym sezonie, gdy wygrywamy, to pod koniec meczu odpuszczamy siły. No i niestety tracimy bramkę na 3-1 w 77 minucie. No i takim wynikiem kończy to spotkanie. Barcelona wygrywa 3-1 z Athletic Bilbao. No i mamy pierwsze Team of the Week w naszej karierze. Niestety nie mamy żadnego gracza z Barcelony, ale mamy na przykład z naszej ligi, mamy Ruliego, mamy Januzaja i mamy Matę, więc no trzy karty z naszej ligi, więc naprawdę widzimy, że przeciwnicy są w formie. No jeśli chodzi o ogólne gwiazdy, to mamy Kane'a, Kovacicia, Mahreza i Tonaliego, którzy naprawdę są bardzo dobrymi kartami. Tuż po pierwszym Team of the Week wyszły Ones to Watche. No i tutaj dałem takie, jakie naprawdę już w FIFA, bo pierwsze okienko transferowe wyłączyłem w tej karierze. Więc mamy tutaj takie gwiazdy jak Lewandowski, Mane, Haaland, Rudiger, Dybala, Sterling. No myślę, że wszystkich znacie i tak już z FIFA, jeśli gracie. No i tak dla uproszczenia przy każdym Team of the Week, czy Ones to Watch, czy innych eventach będę dawał taką oddzielną wstawkę właśnie z graczami Barcelony, żebyśmy na pewno ich zauważyli i na pewno mogli dobrze sprawdzić ich statystyki. W Ones to Watchach mamy oczywiście Lewandowskiego oraz Kessie.
No i przed nami mecz z Majorką. W składzie Barcelony na bramce Ter Stegen, w obronie Alba, Araujo, Christensen i Koundé, w pomocy De Jong, Pedri i Gavi, na ataku Dembele, Lewandowski oraz Rafinha. W składzie Majorki na bramce Rajkovic, w obronie Costa, Valient, Russo, Rayo i Maffeo, w pomocy Rodriguez, Grenie, Ruiz de Gala i Sanchez, no a na ataku Muriqi. No i chyba już klasycznie, bardzo szybko w meczu trafiamy pierwszą bramkę, Dembele podaje do Rafinhi, no a ten w piątej minucie trafia gola na 1-0 w tym meczu. Niestety, ale w 15 minucie piękne podanie, no i Muriqi trafia na 1-1 w tym spotkaniu. W 26 minucie Pedri sobie rozgrywa piłkę z Lewandowskim, no i ten wysuwa mu piłkę na sam na sam z bramkarzem, no a ten bez problemów po ziemi przy słupku wykończa tą akcję, no i wychodzimy na prowadzenie. Nadal jeszcze w pierwszej połowie De Jong wychodzi w pole karne, piękne rozegranie z Lewandowskim, ten do Pedriego, no i znów Lewandowski asystuje Pedriemu, a ten już ma dublet w tym spotkaniu. Pedri jeszcze dodaje sobie trzecią bramkę w tym spotkaniu w 94 minucie. Rozegranie piękne, drużynowe, przepuszczenie do Pedriego, no i ten trafia po raz kolejny. No i kończy to spotkanie. Pedri zabiera piłkę do domu po swoim hat-tricku, no i wygrywam to spotkanie 4-1. Przyszedł czas na mecz z Elche. Na bramce mają Badia, w obronie Clerc, Fernandez, Gonzalez, Bigas i Lirola. W pomocy Bidel, Mascarell, Guti, Jonas, a na ataku Roger. Natomiast w Barcelonie na bramce Ter Stegen, w obronie Balde, Garcia, Christensen i Roberto, w obronie Busquets, Kessie oraz Gavi, na ataku Fati, Ferran Torres oraz Rafinha. Pierwszą bramkę w tym meczu trafiamy my, po pięknej asyście Rafinhi, Ferran Torres trafia do bramki i prowadzimy 1-0 w tym spotkaniu. Rafinha znów tutaj robi swoje na skrzydle, gra z Ferranem, ten przed pole karne do Busquetsa, no i Kessie w polu karnym pięknie wykończył, no i także trafia swoją bramkę w tym spotkaniu. W 30 minucie znów jesteśmy w ataku i znów Rafinha, który podaje, no i Ferran Torres przed złym bramkarzem nie mógł się pomylić, no i trafia bramkę na 3-0. No i praktycznie jak zawsze w tym sezonie, gdy wygrywamy, to musimy wpuścić bramki, no i tak właśnie Roger pokonał nas pięknym strzałem sprzed pola karnego. Koniec meczu coraz bliżej, a my tracimy drugą bramkę i znów Roger pokonuje Ter Stegena. No i trzeba uważać, bo już jest blisko do remisu i do utraty punktów w tym meczu. No i mamy koniec tego meczu, no i na szczęście daliśmy radę utrzymać prowadzenie i wygrywamy 3-2 i zgarniamy 3 punkty.
No i mamy drugie Team of the Week w tej Fifie, no i widzimy, że no nie jest zbyt dobre, ale mamy kilku piłkarzy z naszej ligi, m.in. Pedri, który jest z Barcelony, Felipe z Atletico, Mamardashvili z Walencji. No i oprócz tego, no to nie mamy zbytnio dobrych graczy. Jest jeszcze Sancho 86 oceny, Jimenez, Ramsdale, no ale jednak dosyć słaby Team of the Week. No jeśli chodzi właśnie o Pedriego, no to widzimy, że już dribbling jest na bardzo wysokim poziomie, pace i podania także. Jeszcze może jeden lub dwa informy i zobaczymy Pedriego w gangu Gullita. No i przynajmniej drugi mecz w Lidze Mistrzów. Na bramce Ter Stegen, w obronie Alba, Araujo, Christensen, Koundé, w pomocy Kessie, Pedri, De Jong, na ataku Dembele, Lewandowski oraz Rafinha. Jeśli chodzi o skład Interu, to na bramce Handanowicza, w obronie Skriniar, Bastoni, De Vrij, w pomocy Gosens, Barella, Brozovic, Çalhanoğlu, Dumfries, na ataku Martinez i Lukaku. No i niestety w 20 minucie to Inter otworzy wynik w tym spotkaniu po pięknej akcji Dumfries w polu karnym strzela. No i niestety pokonuje Ter Stegena. No i niedobrze zaczyna się to spotkanie dla nas. W 60 minucie to my jesteśmy w polu karnym. De Jong z Rafinhą, ten do Pedriego. No i Pedri trafia bramkę na 1-1 w 60 minucie. No i takim wynikiem kończy to spotkanie. To już nasz drugi remis w Lidze Mistrzów. No, z Pilsen trzeba na pewno wygrać. Kończy się miesiąc, a wraz z nim mamy nominację do najlepszego gracza miesiąca. Jest tutaj nominowany Parejo, Rafinha, Griezmann oraz Oblak, ale kto wygrał, dowiemy się w następnym odcinku. Po tym pierwszym odcinku tak się prezentuje tabela dla Ligi Santander. Jesteśmy trzeci, mamy 5 wygranych, 2 porażki. Pierwszy jest Atletico, który nie przegrał ani jednego meczu. Na Real Madryt na piątym miejscu ma 4 wygrane, 2 remisy i 1 porażkę. Jeśli chodzi o najlepszego strzelca ligi, na razie jest nim Robert Lewandowski, który trafił 10 goli w 7 meczach. Mamy tutaj także Pedriego, który trafił 4 gole w 5 meczach. W asystach ewidentnie dominuje Rafinha, który ma 9 asyst w 7 meczach. Dembele oraz Pedri po 4 w 5 spotkaniach, a Robert Lewandowski 3 asysty w 7 meczach. Aktualnie najlepszym bramkarzem jest Oblak, który znotował 6 czystych kont w 7 meczach. W Lidze Mistrzów w naszej grupie na pierwszym miejscu jest Inter, równo z punktami z Bayernem Monachium. Na trzecim miejscu jesteśmy my, mając 2 punkty. Na Victoria Pilsen ostatnia 0 punktów. Jeśli chodzi o najlepszych strzelców w Lidze Mistrzów, to na ten moment João Mario dominuje tą klasyfikację, który ma 5 bramek w dwóch meczach.
Jeśli chodzi o asysty, no to tutaj Martinez także dominuje, 4 asysty w dwóch meczach. Tuż za nim Griezmann, który ma 3 asysty także w dwóch meczach. Jeśli chodzi o czyste konta, to jedyny, który się tutaj wyróżnia, to Vlachodimos z Benfiki, który ma 2 czyste konta na dwa spotkania. Dzięki za oglądanie, to już koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcji. Naprawdę takie odcinki to naprawdę są godziny montażu, więc naprawdę mam nadzieję, że polubicie tą serię. Dzięki za oglądanie, no i cześć!